Pobiednik dzisiaj piękne latanko, wiaterek pokaż.
Wiaterku brak.
Jest jakiś, co ty do pół, jakiś pół metra jest, no nie marudzę.
Wiaterek! Wiaterek, gdzie jesteś?
<laughs> No. Dzisiaj jest to Marcin, Janusz, ja i kamerzysta obecny, czyli kto kręci, tak?
Przeleciał, to by było trochę wiaterku.
Jeszcze jest Rafał, a tutaj jest Darek Markiewicz, będzie tutaj holował swoich uczniów na wyciągarce, także jak widzicie, możemy współgrać ze sobą, a tu samolociki sobie latają. Dzisiaj zabieram 9,5 litra paliwa. Zobaczymy, ile wylatam przez to. A tu chłopaki już się rozłożyli. Dwa Actiony GT, tam jest Rafał, Marcin, Janusz z tyłu. A tu jest instruktor Darek Markiewicz, właśnie szkoli swoich. Darek, jak dzisiaj oceniasz warunki? Chyba dobre, nie? Dla kursantów, a dla takich żółtodziobów jak my? <laughs> A tu kolega będzie lądował. Anemo. A tu kolega ląduje, kursant. Kursant Darka. Elegancko. I elegancko. Panie pilocie, jak odczucia przed lotem?
Proszę pana, pełne gacie.
Boimy się?
Och, i to jeszcze jak.
To bardzo dobrze, bo to...
Zdrowy odwrót, tak mówią.
Tak jest. Janusz startuje. A tu będzie startował zaraz kursant.
No i zostałem sam, wszyscy wystartowali, tym razem ja jestem ostatni. Zaraz się ubieram i startuję.
Już jestem przy tobie.
Jezus.
Żyjesz? Wszystko w porządku?
Żyję, tak, w porządku, tak, dobra.
Nogami ruszasz?
Tak, tak. Nie.
No co się stało? No drzewo wyrosło ci nagle, no i tyle, no.
O Boże.
Nogi całe?
Ale tak. Boże, jaki jestem głupi. Jezu.
Tak, kurczę, człowiek rutyniarz robi już głupoty. 5,50 500, pamiętaj, te starty.
Co tam, Rafi, z tobą? Czekaj. Czekaj, powoli, powoli. Dobra.
Muszę się położyć. Weźcie mi nogę od tego wicie.
Czekaj, czekaj, powoli.
Czekaj, to trzeba wypiąć. Tak? Dobra.
Nogę palcami ruszasz u nóg?
Wszystkim ruszam.
Co?
Wszystkim ruszam. Co zostało z napędu w dzisiejszym locie?
No nic mu się przecież nie stało. Śmigło urwało, pasek urwało. No.
A tak się kończy kończenie z lotu.
Aha, urwało przekładnie.
Spadłem z jakichś 8 metrów.
To tyle.
Gałąź cię uratowała trochę, bo zanim się złamała taka gałąź.
Dobra. To jest kolega. Też tym powiemy, że będę czekał
Cześć!
wypadku.
Tak się kończy latanie na paralotni.
Tak.
Czekam na diagnozę. Już ponad półtorej godziny. I na żonę. Strasznie mnie boli to wszystko. Mam nadzieję, że to nic poważnego.